Cześć! Słuchajcie, ten sam mięsień, a jakże różne wykonanie. Ten jest to schab szlachecki w niespotykanej ziołowej obsypce, niewędzony, ten z kolei z delikatną nutą przypraw, ale już uwędzony. Te dwa produkty, mimo tego, że są zrobione całkowicie inną techniką, smakują wybornie. Zobaczcie, schab szlachecki, jaką ma delikatną strukturę kruchości i ten sam schab barona, przepraszam Was chwilę, ukroję. I też zwrócicie uwagę, mimo tego, że to jest produkt dojrzewający, bardzo kruchy i bardzo delikatny. Przyjdźcie i przekonajcie się sami, jak to może dobrze smakować. Cześć.